Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku, tym razem z Age of History trzy. I tak, zbudujemy Polskę wiel- wielką, Polskę piękną. Taki plan, oczywiście, nie wiadomo jak wyjdzie. Dużo w to nie grałem, bo znam podstawy. Jak mówiłem, Polskę budujemy. Eee, co tu jeszcze mam? No, grałem w Age of History dwa, co była bardzo łatwa gierka, ale tutaj już jest inaczej. Tutaj już jest inaczej, ponieważ trzeba budować tu ekonomię, normalnie wszystko jest realny czas. Bomby atomowe są, te punkty różne, skarbiec. I tak, spróbujemy zbudować Polskę, może nie zawierając sojusza. A, jeszcze jedno. Nie robię z tego serii, zobaczymy, zobaczę jak to się przyjmie. Jeżeli się do, przyjmie dobrze, yy, jak najbardziej seria może być. Więc to nie będzie hashtag jeden, czy tak, to po prostu będzie zwykły materiał. Więc no, zaczynamy od... Normalnie, no, powiem tutaj, o, budowa świątyni. Nie wiem, bo to daje bonusowy tutaj miesięczny przychód. Jeszcze są... Yy, tutaj coś można... Misje są, czy takie drzewko jak w Hearts of Iron cztery. Yy, co tu jest? Ekonomia. Zasoby ludzkie, prowincje narodowe. No, tak czy siak. To trochę pobudujemy świątyń. Very good. Czekaj, to się buduje? Tak, buduje się, dobra. A, no tak. Trzeba puścić czas. Trochę szybciej. No, niech leci szybciej póki co. Niech się pieniążki zbierają, niech to się buduje w naszej północno-zachodniej Polsce. No ale żeby nie było nudno. Chwila, to jest najszybszy czas? Teraz chyba jest... O, teraz to zasuwa. A, trzeba rywali zrobić. No tak, na początku nie ma co skakać na wielkie państwa, ale... Możemy tak, albo Czechosłowację, albo Litwę. I chyba wziąłbym Litwę. Litwa to jest w porządku kraj. Tylko że no... Trzeba zabezpieczyć tutaj Suwałki Gap. A naszym przeciwnikiem na pewno będzie Rosja przede wszystkim. Rosja jest zbyt potężna. No ale no, będzie to Rosja. A świątynia. No, tak troszkę pobudujemy, żeby ten przychód był lepszy. I zaraz możemy budować ten, armię na Litwę.
Dyplomacja, pogorsz relacje, jak najbardziej. Trzeba to zrobić, żeby powiedzieć wojnę. Mogę jeszcze raz, mogę, dobra. Te świątynie się budują. I tak, dobra, armia. No nie wiem, no. Współczesna piechota. Z kontrolą chyba się budowało więcej, no. Kurczę, kosztuje to. Ja sam też dawno w to nie grałem, od razu mówię, więc yy, nie wszystko będę pamiętał. Trochę się stworzyło. O, tu mam jeszcze trochę. Teraz tak, scrollem, tak, myk. Złącz jednostki. czterdzieści dwa dni, czy to starczy? Sojusz Finlandia chce. No ja miałem być, być bez sojuszu żadnych, szczerze mówiąc. Wiadomo, to jest opłacalne, ale no spróbuję bez. To trochę jeszcze armii i lecimy na Litwę. Niech się szybko dorobi. Jeszcze trochę. Dobra. Myk. Złącz jednostki. I co, wypowiedz wojnę, ale zatrząs czas. Sprzymierzeńcy Estonia. To z Estonią ma sojusz? Nic, spróbujemy. To jest sojusz z Finlandią miałby sens. Ale chwilę, jak pokonam Litwę, to się zakończy wojna, jak dobrze pamiętam. Myk. Estonia mi wjechała. Spróbujmy się nie przejmować. Szybko zająć trzeba. O. Stolicę. Jest prawie cała Litwa. Chwila. sto procent, no dobra, sto procent. Yy, jak to? Postaw żądania. Pędzelek. No wchłoniemy całą, o ile to jest możliwe. Oby było. A jest możliwość. Więc co to ma wynik? O, reparacje wojenne, proszę bardzo. Egzekwuj żądania. Potwierdzam. Mamy Litwę, Suwałki Gap. Jest tutaj, no lepiej będzie broniony na pewno. To jest coś takiego jak agresywna ekspansja. Łotwa chce sojusz. No nie no. Kurczę, to się by opłacało w sumie. Łotwa to małe państwo. Dobra, niech będzie. Co mi tam Łotwa to ten. Teraz tak, dobra, wracamy do budowy. Misja. Wzmocnij biurokrację. Zrobione. Jakąś efektywność, dobra. Budynki, świątynię trzeba dalej stawiać. Puszczamy czas. Może kaski. A no, mogłem na początku po prostu sobie nazbierać. To dużej różnicy, różnicy nie zrobiło, ale... Dobra. Już? A chwila. Yy... Tutaj coś trzeba zrobić chyba.
Na chwilę. To ja robię zasoby? Prowincje narodowe. Nie to klikałem. Tutaj. Wszystkie. Tak. Trzeba zjednoczyć Litwę, tak. Żeby wszystko było gites majonez. To jest tak, następny cel, no. Najsłabszy następny cel to byłaby Słowacja, a potem Czechy. A bym pierw zaanektował Czechy, żeby jakiś Niemiec nam nic tutaj nie ukradł. Nawet pogarszają nam relacje, więc wiadomo jak to jest. Co nas sądzą Ruscy? Fuck, no, troszkę. Z kim są w sojuszu? Łukaszenka, dyplomację. Sojusz z Ukrainą. Ukraina mnie lubi. No, w porządku. Ja tutaj mam jakiś pakt o nieagresji. Czego nie chcą? Porada popraw re- relacje. Dobra. Poprawimy z Ukraińcami. Żeby się nie bać i choć ta Białoruś też wiadomo, no poprawię. Tutaj trzeba bezpiecznym być relac- relacjami. Tak, no. No, Słowacja. Nie, Czechy, co ja gadam? Czechy. Yy, misję jakąś zrobię. O, au- autozapis. Co zrobiłem? Co to? No, jakiś tam bonus. Ile Czechy mają armii? Ciekawe. Czy to starczy? Czy dorekrutować? Eee, no nie będę ryzykował. Coś tam tutaj zrobię armię w Wrocławiu. I w co? Oleśnica. Te stateczki se pływają. Co Niemcy sądzą? Lubią w miarę. Elegancko, że nie będzie to żadnych ryzykowania. Yy, co ja robię? Się przyciski. Dobra. Złącz, nie podziel. Złącz jednostki. Złącz. Złącz. Jeszcze są trzy. Tak, no to Czechy. Sprzymierzeńcy. Słowacja. Cholera. Dobra, chyba sobie poradzimy. No co się może stać? Już tak muszę ich tylko podbić. Okej. Uwaga. Łotwa przyszła. Elegancko pomaga nam. Mogę jeszcze Słowację podbić, czy ja tylko dziewięćdziesiąt dziewięć procent trzeba podbić do stówki. Czy co tutaj? Myk. Myk. Postaw żądania. Pędzelek. Wszystko. Jak nie? Jak nie?
Jak agresywna ekspansja, jak to wygląda? Jest coś tutaj? No dobra, to chwileczkę. No dobra, w sumie nie mam nic do stracenia. Spróbujmy jeszcze podbić Słowację. Co się stanie na przykład? Czy teraz mogę wszystko? I teraz sobie bardziej elegancko. Pędzel. Myk. Nie, nie mogę wszystkiego. Spróbujemy to jakoś... Tak. No i tyle Czechów by zostało. Jakieś małe takie, wiadomo. No co tu poradzić? Faktycznie, coś tutaj, a dobra. No jak zakwujemy, a chwilę, no ja z tą agresywną ekspansją, dwadzieścia osiem, a jak jest sto, to jest to. Potwierdzam. Prowincje narodowe. Wszystko tak. Ale gdzie jest moja armia? Tu jest sześćdziesiąt, się tutaj uzbrojają. O, kasa trochę na minusie. Włochy, podarunek. Elegancko, elegancko. Jak tam Ruscy? No nienawidzą nas. Ukrainiec? Nie lubi nas? Łukaszenka teraz nas lubi. Aha, Czechy pewnie lubili. Cholera. No, cholera. Ciężko, ciężko jest ogólnie, ale dobra. Czy coś mogę... O. Ekonomiczne, co to daje? Badania. Koszty budowy, czas budowy. To pójdziemy. Yy, budynki. Powiem tak, Ukraina i Białoruś. To będzie ciężki temat. I a on tak nie mam kasy. A trzeba budować, trzeba tu wszystko robić. Mm. A jednak mamy Łotwę jako... Dziękuję za prezent. Od Hiszpanii. Irlandia, ty! <laughs> Co to, to się stało? Coś tu się na odwrót yy, podziało. Dobra, podbijemy jeszcze Słowację. Słowację. Nie lubią nas? Nie lubią nas. Sojusz z Czechami? Już zniszczyliśmy nas Czechy. Rozejm. Rozejm mamy. Okej, okej. Czaję. To teraz można więcej świątyń zbudować. Fala taka dosłownie.
No, Ukraińcy nas naprawdę nie ma, a Łukaszenka już tak lubi nas. Się staram poprawiać z nimi, prawda? Przestań poprawić. Eee, e, e. Francja poprawia. Ty. Dobrze jest. No tutaj Niemcy nas teraz nie lubią. Nie chcemy z nimi wojny. No nie chcemy. Teraz by nam to wyszło źle. Dobra, budowy, budowy. Yy, budynki. Tą świątynię, nie? Trzeba chyba budować. Teraz tak na wschód bardziej. Wszedłem. Jest czterdziesty pierwszy rok, zaraz chyba rozejm minie. Październik. No minął. Chwila. Co jest? O. Pokonujemy Słowację. No niech będą. Myk. Co jest? O, musiałem tutaj zrobić. Trzeba szybko stolicę zająć. Autozapis. Dobra, jest sto procent. Postaw żądania. Myk. Chyba już całą będziemy mogli wziąć. No, no i elegancko. Jak są ekspansje szesnaście. Okej, okej. Mogę tu jakiś ten... Dobra, egzekwoń żądania. Myk. I tak to się prezentuje. Jest tak. Yy, Białoruś nas lubi. W ogóle przywódca jakiś taki styl się zmienił. Ukraińcy w miarę to już lepiej trochę. Rosja nas nienawidzi. A chyba ich lubi. Czy jak to działa? Tak, Rosja w ogóle uwielbia każdy tutaj nasz ich sąsiadów. No nas nie. Natomiast mnie, znaczy nas, no wiadomo, Zachód lubi. Ciekawe, ciekawe. I Białoruś. Także tak to wygląda. Ten odcinek jednorazowy, a może i seria. Zależy, czy to się przyjmie oczywiście. No, kończę ten odcinek. Jeżeli się podobało, zostawcie lajka, suba, komentarz. A ja się z wami żegnam. Trzymajcie się i cześć.